Grupa sadownicza Owoc Sandomierski spółka z o o obecnie liczy stu dwunastu członków gospodarujących na powierzchni około dziewięciuset czterdziestu hektarów sadów położonych w gminach Obrazów, Koprzywnica, Samborzec, Dwikozy i Sandomierz. Jabłka stanowią osiemdziesiąt pięć procent produkcji firmy.
Uprawiamy sady jabłoniowe, z których owoce wysyłane są do krajów Europy Zachodniej, Afryki, krajów bałkańskich i Europy Wschodniej.
Owoc Sandomierski produkuje także owoce pestkowe i owoce miękkie. Wielkość gospodarstw przedsiębiorstwa to średnio osiem i pół hektara. Owoce pochodzące z sadów firmy charakteryzują się wysoką jakością, ponieważ produkowane są z zastosowaniem jednakowej, nowoczesnej technologii i zasad dobrej praktyki rolniczej. Owoc Sandomierski uczestniczy w wielu prestiżowych targach, tak jak ostatnio Fruit Logistica w Berlinie.